Witajcie na kanale GOTOFIT. Dzisiaj przedstawię Wam kilka świątecznych przepisów. Zbliżają się święta, musimy pamiętać o tym, że jest to czas, gdy musimy celebrować ten okres, więc musimy też mieć oczywiście świąteczne fit przepisy. Chcę przedstawić Wam pierwszy zakwas buraczany, który możemy użyć do naszego barszczyku wigilijnego, jak również do picia. Dlaczego fit? Ponieważ można go używać podczas diety, nie przejmując się o jego kalorie. Jest on świetny, jest bardzo zdrowy. Przede wszystkim poleca się osobom, które mają jakiekolwiek problemy zdrowotne. Nasyca krew. Jest to po prostu bardzo zdrowy napój, chyba najzdrowszy, jaki możemy sobie zrobić. Przede wszystkim chcę zauważyć, że buraczki najlepiej jak będą swojskie. Wiadomo, jak nie macie do nich dostępu, kupujcie te podłużne, kupujcie te małe, są naprawdę dużo lepsze. Zakwas robi się kilka dni, po czym nadaje się do picia. Nie przejmujcie się pleśnią, jeżeli się pojawi pleśń, ściągamy ją i taki zakwas wtedy przelewamy już do słoiczków, do lodówki chowamy, nadaje się świetnie jako nasza baza do barszczu. Drugim przepisem, który przedstawię dzisiaj w filmach, jest sałatka brokułowo-jajeczna, czosnkowa z makaronem razowym. Przepis 100 kalorii, nawet nie, 85 kalorii w 100 gramach. Także proszę sobie zobaczyć, jak ktoś ma na kolację tylko 350 kalorii, to może sobie zjeść 420 gram gdzieś takiej sałatki. Jest to syta, fajna porcja połączona z jajkiem, powoduje, że jesteśmy najedzeni, jesteśmy zadowoleni, a to jest najważniejsze. Możemy ją również stosować nawet i w post, ponieważ nie zawiera w ogóle mięsa. Barszczyk, który będziemy robić sobie z naszego zakwasu, będzie bardzo zdrowy i tak naprawdę wliczamy w kalorykę tylko uszka czy pierogi, które do niego dodajemy. Jego samego nie liczymy, chyba że ktoś będzie zjadał buraki. Zapraszam do oglądania. Witam wszystkich. Pokażę teraz przepis na zakwas. Składniki. Buraki 2,5 kg do 2700. Liść laurowy około 10-12 listków, 12 ząbków czosnku, 3 łyżki płaskie soli i 10-12 ziarenek ziela angielskiego. Słoik 4-5 litrowy i nasz zakwas, którym zaczniemy kwasić po prostu nasz zakwas buraczany. Ja użyję tutaj dzisiaj soku z kiszonych ogóreczków. Co robimy? Kroimy buraki.
Wybieramy zawsze małe buraki, pamiętajcie o tym, ponieważ one są wtedy takie bardzo, bardzo soczyste. Musimy pamiętać, że duże buraki są gąbczaste i nie są takie dobre. Polecam oczywiście buraczki jakieś bio lub jeżeli macie dostęp po prostu bezpośrednio ze wsi. One mają naprawdę inny smak. No i na tym też nam zależy, żeby ten burak był dla nas po prostu zdrowiem. Buraczki mamy już pokrojone. Takie oto listki grubsze. Teraz bierzemy nasz słoik i zaczynamy wszystko do niego po kolei dawać. Najpierw dajemy czosnek, pamiętajcie, żeby on nam nie wypływał. Jeżeli gdzieś trafi się jakaś skórka jeszcze, należy ją wyciągnąć. Liść laurowy, ziele angielskie i teraz sobie wrzucamy nasze buraki do środka. Tak, wrzucamy buraczki. Pamiętamy, że zakwas pity regularnie jest bardzo zdrowy, no i przede wszystkim można go spokojnie używać na redukcji. Dużo osób chciałoby pić, nie wie czy może. Jak najbardziej tak, podczas odchudzania się proszę stosować taki zakwas. Pomaga on przede wszystkim w dobrej perystaltyce jelit, jak i przede wszystkim napełnia nas zdrowiem. Ma mnóstwo witaminy C i innych składników. Bardzo, bardzo jest antynowotworowy. Polecam. O. Żeby nie było za mało miejsca na tutaj wodę naszą. Gdy słoik mamy już napełniony, odkładamy go na chwilę na bok. Bierzemy sobie wodę. Woda, kranowa, najlepsza, pełna minerałów. Jak ktoś ma złą wodę, to musi gdzieś sobie załatwić lub odkamieniać. Nie wiem, nie polecam, na pewno nie polecam wody z butelek. Tu musi być nasza naturalna kranowa. Sól. Na 2,5 do 3 litrów wody dajemy 3 łyżki soli. Zimna woda, mieszamy, mieszamy sobie na spokojnie, żeby ta cała sól się rozpuściła i będziemy nią zalewać. Sól jest już rozpuszczona w wodzie. Jeżeli nam nie wejdzie tyle wody do słoika, się nie przejmujemy. Ważne, żeby proporcja tej soli w tej wodzie była odpowiednia. Teraz proszę bardzo, taki zakwas sobie zalewamy wodą. Zimną, zimną wodą. Bardzo zdrowy, bardzo dobry do barszczu. Nie przejmujemy się tym, że nam zacznie lekko pleśnieć. Zbieramy tą pleśń, chowamy wtedy zakwas do lodówki i nadaje się już na zupkę. O, i teraz, żeby on nam zaczął od razu pracować, dodamy sobie Taką dużą wazówę soku z kiszonych ogóreczków. Taki zakwas teraz już gotowy. Przykrywamy sobie i odstawiamy w jakieś miejsce w temperaturze pokojowej. Może stać w kuchni na blacie. Jest świetną ozdobą. Proszę zobaczyć, jak się ładnie prezentuje. Świetną ozdobą. Przede wszystkim musimy z tego korzystać. Jak zacznie już ten zakwas nam fajnie fermentować, będzie dobry. Proszę pić regularnie. Najpierw zacząć od połowy szklanki, później szklankę sobie dziennie. Kolejny zakwas możemy sobie zrobić już z zakwasu tego, to znaczy zamiast wody z ogórków dodajemy sobie wazówkę takiego zakwasu do naszego kolejnego, a przepis zostaje ten sam. Smacznego i życzę dużo, dużo zdrowia. Witam kolejnym wspaniałym przepisem świątecznym, czyli postnym, będzie nasza sałatka brokułowo-jajeczna. Będzie nam do tego potrzebne 1/3 makaronu durum pełnoziarnistego. Ja go rozgotowałem specjalnie po to, żeby był troszeczkę większy. Normalny makaron się do tego nie nada, bo straci smak. Ten jednak trzyma dalej tą konsystencję mimo rozgotowania, a 1/3, czyli 1/3 opakowania waży aż pół kilograma. Jajko. 6 swojskich jajeczek małych. Jak ktoś ma dostęp do większych, to oczywiście proporcjonalnie około 300 gram maksymalnie. Ja tutaj użyłem 250, więcej nie ma sensu. Przede wszystkim pamiętamy, jajka muszą być swojskie. Proszę zobaczyć, mi się ciężko je obierało dzisiaj, ale to jest nieważne, i tak będą siekane. Pamiętajcie o tym, swojskie jajka są najważniejsze w tym przepisie, nie mogą być sklepowe. Cały pęczek różyczek brokułu, pół kilograma brokułu. Gotujemy brokuł w osolonej wodzie, około 3, 4, maksymalnie 5 minut wrzucamy do wrzątku, gotujemy i wyłączamy, odcedzamy i brokuł jest wtedy fajny, jest twardy, nie jest rozgotowany. Sól, łyżeczka, pieprz, łyżeczka, majonez. Niestety musimy użyć majonezu. Mimo że jest to dietetyczna sałatka, musimy czymś dodać smak do naszego jogurtu. Ja wrzucę tutaj prawie cały jogurt taki naturalny, kremowy. 150 gram dodam jogurtu Tola i dodam 10 gram majonezu, tylko po to, żeby ten smak tego jogurtu przesiąknął majonezem. Czosnek. Bazowa przyprawa naszej sałatki, ona musi być naczosnkowana. 6 ząbków różnej wielkości, jak są duże, to mogą być 4. Pierwsze co robimy, nasz makaron już jest w misce, proszę zobaczyć. Więc sobie siekamy nasze jajeczka i brokuł po kolei. Kroimy.
Kroimy w kształty nieregularne, proszę się nie przejmować, tutaj żadne paski nie muszą być. Ta sałatka i tak się fajnie nam skomponuje z tym wszystkim. Bardzo ważna rzecz, ona ma tylko 80 kalorii w 100 gramach, 82 dokładnie. Jeżeli dodamy trochę więcej jajka, to jest maksymalnie 85 do 87. Tak jest naprawdę dietetyczna porcja takiej sałatki. Ma około 250 kilokalorii, tak? Kalorii. Możemy ją używać na diecie, a przede wszystkim jest świetne przygotowanie do świąt, które się już zbliżają. Musimy pamiętać, że święta, im my sobie zrobimy te przepisy lżejsze, tym mniej będziemy mieć odchudzania po świętach. Proszę, jakieś nasze jajeczka się nam komponują fajnie. O, tak, kroimy. Mamy jajeczka, mamy zrobione. Przekładamy do naszej miski te jajka. Przekładamy te jajka, wrzucamy sobie połowę naszego jogurtu. Do kolejnej połowy dodajemy nasz majonez. 10 gram majonezu. Majonez bardzo kaloryczny. Nie używamy go więcej. Nie może, 20 gram już nie pasuje. Naprawdę proszę uważać na ten majonez. Majonez jest najgorszy w tym wszystkim. Nie jest fajny, ale nie ma zamienników. Niestety nie ma zamienników, żeby nadać taki smak. Solimy. Nie bójmy się przypraw. Nie bójmy się przypraw. Przyprawy się rozejdą w tym. Sałatka naprawdę wchłonie tego wszystkiego. I bardzo ważna rzecz. Rozdrabniamy nasz czosnek. Rozdrabniamy nasz czosnek. Czosnkowy smak taki będzie aromatyczny, świąteczny. Przesałatka będzie bardzo, bardzo wykwintna, a przede wszystkim nie ma tu mięsa, jest postna, tak? Możemy nawet ją sobie zrobić na Wigilię, jak ktoś nie ma pomysłu na coś fit. Ja polecam ten czosnek zmieszać naprawdę. O, nie bać się tego, nie bać się, to się przegryzie fajnie. To zaraz będzie super smak. Nie robimy najpierw sosu, mieszamy tak, żeby te kawałki czosnku w ten makaron też weszły, nie tylko w ten jogurt. I teraz do naszej sałatki dorzucamy brokuł.
Dorzucamy sobie brokuł. Ta sałatka się musi przegryźć. Nie można jej spożywać od razu. Musimy dać jej w lodówce co najmniej 2 godzinki. Spróbuję teraz przemieszać widelcem. Jeszcze raz przypomnę, 80 kilokalorii, może będzie 82 w 100 gramach. To jest naprawdę świetny wynik jak na sałatkę. A smakowo spróbujcie sami. Także mamy już świąteczne tutaj przepisy dla wszystkich, którzy się chcą przygotować jakoś na te święta. Proszę spojrzeć, jak to się fajnie prezentuje. Smacznego!